W ramach naszego programu część opisanego poniżej dokumentu została napisana przez mieszkańca poziomu przed potwierdzeniem jej przez członka M E G. Mamy nadzieję, że poprzez oddanie się w ręce osób, które mieszkają na danym poziomie przez całe życie, możemy stworzyć lepszy obraz tego, jak naprawdę wygląda życie na tym poziomie. Mili odkrywcy, którzy powierzyli mi zadanie napisania o tym miejscu, kazali mi je nazwać poziomem sześćset dwunastym, ale ja po prostu wolę nazwę dom. Zapytałem ich o nazwę, a oni powiedzieli, że poziom oznacza po prostu miejsce. Archaiczne odniesienie rozcieńczone przez dziesięciolecia użytkowania, aż jego pierwotne znaczenie przestało być pamiętne. A co do sześćset dwanaście? Zapytałem ich, czy przed tym miejscem jest ich naprawdę sześćset jedenaście, na co odpowiedzieli, że jest ich znacznie więcej, ale to było po prostu sześćset jedenaście. Miejsce, o którym postanowili napisać. Jest to dla mnie prawie niemożliwe do wyobrażenia, ale ufam im i wierzę, że mówią prawdę. Pustynia. Mój dom jest po prostu tak niewiarygodnie duża, że nie potrafię sobie nawet wyobrazić sześciuset kolejnych miejsc tej samej wielkości unoszących się w kosmicznej otchłani. Oczywiście nie jestem aż tak omamiony, by sądzić, że to jedyne miejsce, jakie istnieje. Rozmawiałem z podróżnikami, którzy przewijają się tu co jakiś czas i faktycznie moja własna matka pochodziła z zewnątrz. Przypuszczam, że w tym miejscu powinienem zacząć mówić o samym miejscu. W końcu to właśnie o tym odkrywcy kazali mi pisać. To miejsce jest moim domem. To tu mieszkałem przez całe swoje życie, tu mieszkał mój ojciec przez swoje i tu z kolei mieszkała jego rodzina. Trudno jest wymyślić, co tu napisać, nie mając ram odniesienia. Nie bardzo wiem, co warto powiedzieć. Na przykład, czy wszystkie poziomy są oświetlone słabo z nieba? Gdzieś czytałem, że na ziemi rozświetla je wielki ogień oddalony o miliony mil. A może bardziej znana naszym czytelnikom byłaby nazwa Front Rooms, bo tak określali go odkrywcy. Ale tutaj nie ma takiego źródła. Niebo po prostu tkwi wiecznie w stanie zmierzchu, to chyba to słowo, które gdzieś przeczytałem na określenie nieba na ziemi, kiedy nie jest całkiem jasno, ale nie jest też całkiem ciemno. Wszystko to znajduje się nad niekończącą się pustynią czarnego piasku, która rozciąga się tak daleko, jak tylko mogę zobaczyć i jak daleko odważyłem się przejść. Przez cały czas słyszę w powietrzu najpiękniejsze dźwięki. Podróżnicy mówią mi, że nie jest to coś, co można znaleźć wszędzie, ale dla mnie to po prostu głos pustyni. Jest to w pewien sposób pocieszające. Podróżnicy powiedzieli mi, że te odgłosy brzmią jak fortepian, gigantyczne pudło ze strunami i młotkami, które powoduje piękną muzykę, gdy przyciski z boku są wciśnięte.
Wydaje mi się, że czytałem o nich kiedyś w książce, ale nigdy nie przyszło mi do głowy, jak mogą brzmieć. To miejsce wydaje się być całkiem puste. Poza mną, moimi krowami i okazjonalnymi podróżnikami, ale nie przeszkadza mi to. Podróżni mówią mi, że moje krowy nie są właściwie krowami, a przynajmniej nie widziały ich, ale pasują do każdego opisu krowy, jaki kiedykolwiek słyszałem. Te duże brązowe bestie muczą i pasą się, jedząc piasek wokół mojego domu. Dostarczają mi mleka, gdy są młode, i mięsa, gdy się starzeją, a ja z kolei opiekuję się nimi, upewniając się, że są bezpieczne, że ich dzieci są bezpieczne i że są szczęśliwe. Czuję pewną więź z krowami. Muszę to czuć, jak sądzę, skoro są tu jedynymi rzeczami, które dotrzymują mi towarzystwa. Moja matka nigdy nie lubiła tych krów, ale dla mnie są naprawdę wyjątkowe. Bywa tu samotnie. Myślę, że mam wielkie szczęście, że dzielę język z większością przyjeżdżających tędy odkrywców, więc mogą mnie raczyć opowieściami o swojej przeszłości i o tym, co jak mam nadzieję przyniesie im przyszłość. Oczywiście istnieją pewne różnice dialektyczne. Na przykład u wędrowców to, co ja nazywam zwierzętami, oni nazywają bytami i dla nich wszystko ma swój numer. Nawet przypadkowe rzeczy, które mam wokół domu. To jest bardzo dziwne. Myślę, że powinienem też napisać tutaj o znaczeniu muzyki, bo to naprawdę jedyna tajemnica na tym miejscu. I to tajemnica, która może bardzo dobrze umrzeć razem ze mną, jeśli jej nie zapiszę. Myślę, że był to sekret, który miała zachować moja rodzina, ale i tak został on w większości utracony, poza kawałkami i fragmentami, i myślę, że moja rodzina również skończy tak wraz ze mną. Wszyscy przede mną nie żyją. Jakimś cudem mój ojciec znalazł podróżnika, który zgodził się z nim zamieszkać i kontynuować rodzinę, ale teraz jestem starszy niż mój ojciec był, gdy się urodziłem, więc myślę, że to już naprawdę koniec. Tajemnica mojego domu polega na tym, że piosenka, która gra wiecznie na niebie, jest o pieśniarce. Albo jest to pieśniarka, albo wspomnienie o niej, albo wspomnienie o wspomnieniu o wspomnieniu. Nie wiem, kim ona jest i żaden podróżnik, którego kiedykolwiek o nią pytałem, nie znał jej, ale w jakiś sposób czują, że znają ją dzięki tej pieśni. Może to ona stworzyła to miejsce tak dawno temu, a może po prostu przez nie przeszła i postanowiła zostawić po sobie ślady? Chciałbym wiedzieć, ale kto i kogo mam pytać? Może ona gdzieś tam jest. Ciekawe, czy pamięta tę pustynię, którą nazywam swoim domem. Zastanawiam się, czy ktokolwiek poza mną ją pamięta.
Czasami zastanawiam się, czy ona naprawdę w ogóle istnieje. W końcu wszystko, co o niej wiem, to na wpół zapomniane szczegóły przekazywane przez pokolenia i kto powie, że cokolwiek z tego jest prawdziwe. Ale kiedy właśnie mam zamiar odpłynąć w sen i słyszę melodię na niebie, czuję pewność, że ona tu była, bo czuję ją w muzyce. Wejścia i wyjścia. Wejścia. W tej chwili znane są M E G tylko dwa wejścia na poziom sześćset dwunasty. Jednak z najwyraźniej częstych obserwacji podróżników przechodzących przez poziom jest bardzo prawdopodobne, że istnieje wiele innych wyjść, które nie są znane. Dwa znane wejścia są następujące. Wędrowcy interesując się muzyką fortepianową, którzy wejdą na poziom sześćdziesiąty siódmy, od czasu do czasu znajdą fortepian, na którym siedzi oprawiony w ramki obrazek przedstawiający pustynię z czarnym piaskiem. Przebicie się przez fortepian doprowadzi na poziom sześćset dwunasty. Przebicie się przez ziemię w zewnętrznej części poziomu U doprowadzi do poziomu sześćset dwunastego. Wyjścia. Kiedy przejdziesz wystarczająco daleko przez poziom sześćset dwunasty, znajdziesz szereg na wpół zakopanych drzwi wykonanych w różnych stylach, otwierających się w ziemi. Trwają badania nad możliwymi celami, do których prowadzą te drzwi, ale do tej pory zbadano dwie, które prowadzą do następujących poziomów. Wysokie drzwi wykonane z ciemnobrązowego mahoniu prowadzą na poziom sto pięćdziesiąty trzeci. Ozdobione rzeźbione drzwi z drewna wiśniowego prowadzą na poziom osiemdziesiąty dziewiąty. Jeśli materiał Ci się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki i subskrypcji. Wszystkie przydatne linki związane z moim kanałem znajdziesz w opisie. Dziękuję za poświęcony mi czas. Zapraszam Cię też do innych produkcji na tym kanale. Do usłyszenia, miłego dnia.